Hej, cześć! Witam Was bardzo serdecznie w odcinku z My Summer Car. Czekam właśnie na telefon od nie wiem kogo. Nie wiem, czy będzie wołać o Szambo, czy będzie wołać, żeby pojechać po samochód, bo zawiozłem samochód do mechanika. Więc sprawa jest taka. Od razu mówię, że ja mam save'a zgranego i dlatego mam wszystko, no wiecie, pokupowane. Ale też pokupowałem sobie niektóre rzeczy, bo niektórych nie było. Dlaczego? Ponieważ po prostu nie mam czasu w ogóle, żeby, dajmy na to, no wiecie, porobić coś w tej grze, jak widzicie, właśnie jak mi ścina, nie? Więc ja mam już na najgorszą ustawioną, wiecie, tą, no jak to się, grafikę. Pewnie będzie wam w ogóle ścinać. Właśnie, zrobię coś, czekajcie. Będzie wam w ogóle ścinać, ponieważ mój komputer no nie jest najlepszy, też nie ma jakiejś, nie wiem, grafiki, że tak się wyrażę, normalnie super zarąbistej. Po prostu ma grafikę, jaką można w ogóle mieć w prawdziwym laptopie. Tak. Odcinek nie będzie długi, ponieważ nie mam czasu, ja muszę się zbierać. Jak widzicie, ja mam 17, mam tu taką kreskę, tą widzicie, taką, no, poziomo pionową. Tu się cały czas pojawiają te strzałki te tutaj. Skąd one się biorą, skoro ja ich nie rzucam? O co tu chodzi? Tą taką tu, czekajcie, o tu, tą taką czarną. I ona się pojawia tylko w 17, bo to są chyba tory, ale nie wiem, zapiszmy grę. No weź. Dobrze, zapiszmy ją. Odcinek wrzucę, ale dlaczego My Summer Car, a nie Minecraft albo Car Mechanic? Ponieważ ja nie mam czasu, są święta, ja chcę też odpocząć i patrzcie, jak ma wyglądać auto po mechaniku. Tak ma przejechać mechanika, tak ma wyglądać. Oczywiście no ulepszony, nie? Ma spoilery, bajery jakieś różne tutaj gibasy. No ale. Przejdźmy do rzeczy. Dlaczego ja nagrywam My Summer Car? U mnie seria będzie taka. Jeśli będzie mi się chciało nagrywać, to będę nagrywał. Bo widzę, że subów nie ma, nie ma niczego. To po co to nagrywać, skoro i tak nie ma z tego nic, tak? Nie ma subów, nie ma nic. Tu ja mam na razie dwa suby. No, pada deszcz, super. Może zyskaliśmy coś od razu.
I nie ma sensu tego nagrywać. Minecrafta na pewno nie chcę, bo przez Minecrafta dużo osób straciło swoją, że tak powiem, oglądalność. A ja nie chcę jej stracić w ogóle. A muszę sobie dokupić jakiś fajny mikrofon, bo na razie będę używał ze słuchawek. Właśnie szukałem, a miałem je przed oczami. Ja sobie rozwinę i pozwólcie, że chwilę poczekajcie. Czekajcie chwilkę.
Jesteśmy po przerwie już. Mam nadzieję, że mi troszeczkę lepiej słychać, sobie muszę ściszyć grę, bo mi w słuchawkach dudni równo. No dobra. Oczywiście piwerko. Właśnie tam. Sio, już. Psst. No. A, i posłuchajcie, jeśli ktoś, bardzo was błagam, jeśli ktoś ma, coś mnie ogląda, przepraszam za literówkę, jeśli ktoś mnie ogląda i ma cokolwiek, jakieś dane czy coś, jak sparować kierownicę z tą grą, bo ja naprawdę jej nie mogę sparować. Sprawdźmy, czy coś jest tutaj nowego. Nie, o, jest jednak. Jest tutaj. Czy da się sparować z tą grą, bo ja naprawdę nie potrafię tego zrobić i nie mam do tego w ogóle smykałki, tak? Ja nie potrafię nawet... Czy no wiecie, potrafię podłączyć, ale ona nie chce mi działać. Że się złap. Czy będzie jechać do miasta? Aha, i potrafię już ja dojechać do miasta <laughs> bez problemu, żeby się ktoś pytał. Umiem tam dojechać swoim sposobem, zaraz wam pokażę. Chodźcie tutaj do mapy. Proszę bardzo. Jak widzicie, my mieszkamy Keselipera. Jedziemy prosto. Jedziemy w prawo, to wiadomo. Jedziemy, ja cały czas prosto. Potem w prawo, potem kawałek i znowu w prawo. I jadę cały czas do góry, aż trafię do, jak to mówi Bonkol, i ja też lubię to mówić, Perli. Jeśli tam trafimy, to już jest dobrze. I z powrotem to samo. Pierwszy zakręt tutaj, potem znowu w lewo. Prosto, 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 prosto. Potem znowu w lewo i już jesteśmy. No to rozbieramy tutaj. Do Loppe też potrafię dojechać i nie wiem, skąd się biorą te strzałki. Do jasnej cholery. Skąd to się bierze? Teraz pewnie będzie jeszcze tutaj strzałka. Tutaj jest bardzo fajny skręt. Ja wiem, że tutaj trzeba skręcać w właśnie lewo, ponieważ tutaj, tu, o, tu, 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 bo to jest dom pijaka chyba, ale nie pamiętam już.
I zaraz wam pokażę, włączę mapę swoją i wam pokażę, jak to wygląda. Dobra? Po prostu tak wyjdę z gry, za chwilę do was wracam. Tak włączę swoją mapę. To tak wygląda ta mapa, z której korzystam. Jak widzicie, tutaj mamy domek. Tutaj mamy lopę. No i nie wiem, co to jest. Tutaj mamy perli. Tutaj mamy wszystko odpisane. I to S to jest tam, gdzie możemy zasejwować grę. Nawet tutaj, co to jest? To takie na różowo. Important locations. Czyli to jest dwa. Aha, spoko, dobra. Włączamy grę. Z powrotem jesteśmy w grze, proszę bardzo, Resume i jesteśmy z powrotem w grze. Aha, właśnie, muszę wam pokazać, patrzcie. <laughs> Dokładnie mam malucha na ścianie. Na drugiej mam rejestrację, proszę bardzo, sobie możecie przeczytać. Może będzie na miniaturkę. Dobra. I jeszcze tutaj takie coś macie, muszę to poprawić właśnie, bo to miała być literka V, ale ona była za duża i nie chciała się zmieścić. Godzina jedna. Dobra, pojechałbym tam, ale jest taka sprawa. Jest taka sprawa, proszę bardzo. Tu nie mam benzyny. Burza, burza. Czy ty widzisz nikt już? Chyba że jest... Moglibyśmy tam pojechać na tej benzynie, wątpię w to. Dobra. Zamknijmy to. Tutaj pewnie będziecie słyszeć. Chyba. Nie, ale tutaj też nie ma benzyny w tym hot rodzie. I tutaj jest średnio. Ale widzicie, szambo jest... No. <laughs> Pojechałbym tym do miasta z chęcią, bo to było pierwsze auto, którym dojechałem do miasta i z powrotem. Ale widzicie, ile mam benzyny. To jest ten tutaj, ten tutaj. No, mam prawie zero. Czyli nawet obawiam się, że odpali, ale ujedziemy ledwo kawałek od domu i koniec naszej trasy po prostu. No możecie się zamknijcie, no. O. Dobra. Mniejsza. Idę na benzynę z traktorku. Czy trzeba go przygotować? Aha, właśnie szambiarą trzeba odjechać tam i ją schować po prostu. Jak będę gdzieś jechał, to przynajmniej będę... Wezmę karnister, ale nie wiem, gdzie go dałem.
Chyba tam gdzieś go wrzucimy. Nie ma tu karnistra. Oj, źle. Bardzo źle. Tutaj też nie ma karnistra. A da się tu spać, błagam. Da się. Fajnie by było, bo właśnie, no... Naprawdę szkoda. O. No. Boże, ile można. Dobra. Zamknięte, odpalamy. Nie będę czekał, się zagrzem świecę, bo nie mam ochoty. Aha, krótko. Jeśli ktoś się pyta, jakie sterowanie. G to jest do góry bieg, B to jest bieg w dół. Pod R mamy na przykład właśnie mamy biegi high, czyli wysokie, i low, czyli niskie. W, A, S, D to wiadomo jest sterowanie A, D to jest w prawo. Tutaj dziwnie się kręci, W to jest do przodu. A wiadomo S, dobrze mówię, S to jest wsteczny. Jeśli będzie mnie gorzej słuchać, to bardzo przepraszam, muszę sobie kupić głośnik, a ja nie chcę też wam za bardzo zagłuszać gry. Dobra. I parking brake, proszę bardzo, jest tutaj. Tu trzeba N dać. No i to jest jedyny pojazd, to jest traktorek. <laughs> Który mogę jechać gdziekolwiek. Na razie. Aha, dobra. Muszę otworzyć. Otworzę się. Dobra. Dzień dobry, traktorku. Ty benzyny mam nadzieję, że masz jeszcze w miarę. W ogóle jechać do przodu w ogóle. Więc tak. Ja się bawiłem traktorem. I po prostu napotkała mnie przykra sytuacja, ponieważ wszystko mi się wyłączyło. Chciałem zacząć nowa, znowu go przestawić i ble, ble, ble. Ale za to mogę powiedzieć to, że mógłbym jechać ciężarówką, ale musiałbym zaś mieć gaz, czy nie gaz, tylko diesla dla niej. Tak, a nie mam, ja nie mam jak tym się poruszyć. Badziew chiński. I po prostu, no. Więc obawiam się, że nie opłaca mi się dalej nagrywać i bardzo Was proszę o poradę, co zrobić, żeby po prostu kierownicę, ja mam Logitech Racing Wheel, co zrobić po prostu, żebym mógł po prostu kierować samochodami. A jakby się ktoś pytał, jak się wysika, to P i jeśli jest małe ciśnienie, to naciskamy, jest ciśnienie. Różne rzeczy używamy naciskając F, a jeśli coś podnieść, to naciskamy lewy myszki i prawy to, nie pamiętam, co się robi prawym. No, coś tam się robiło. Fatyga to trzeba się spać, a dirtness to jest brud, właśnie da się umyć przy okazji właśnie. Oj, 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 nie to miało być. Co tu się porobiło? Ale fajna zasłonka. Patrzcie! Ale fajna zasłonka, ty, ja mam trzeba aktualizację z prezentem. Nie, czy mam bez? Bez, mam bez. Szkoda. Bardzo wielka szkoda. Ja nie mam tutaj tej kanapy, nie, żeby ten przetestować, czy się zaspę na kanapie samochodowej, bo samochodowa kanapa jest zamontowana do hotelu. Nie, przecież ona jest w tym. W bagażniku tego, vana. On tam dawałem. Proszę do mnie. Water bucket, water bucket. Mam tam. A ty proszę się zamknąć. No. I pewnie się będziecie pytać kogokolwiek, nawet jakiego innego youtubera, który nagrywa My Summer Car, dlaczego się to zamyka, ponieważ ucieka temperatura. No. Musi być powyżej 80, żeby po prostu się, no, można było saunić, tak powiem. Nie wiem, jak się mówi, bo mogło było się przypiekać. No, umyć, o. Zaraz przy okazji się napijemy. Mhm. Zdechło wszystko na chwilę. Przepraszam, no naprawdę, widzicie to wszystko przez to światło. Chodź tu. Deeper. A, proszę bardzo, co zrobić, żeby sobie trafić tam? Podchodzicie tutaj. Ja daję sobie na tą krechę.
O, widzicie? I się udało. Ja zaraz będę musiał iść z psami, moimi dwoma łobuzami. Więc wprawdzie umyjemy się i kończę, nie? Tylko się jeszcze dżemnę przy okazji. Będzie święty spokój. Ja chciałabym mieć chociaż coś, tylko 1000 subów. Tylko 1000 na razie. Potem coraz więcej, coraz więcej. Ale oczywiście to jest niemożliwe, ponieważ młodzi zawsze są na ostatnim miejscu. Także najgorzej na świecie. Dobra. Powiem tak, że się przespałem. Dobra. Dlatego mam też zgaszone światło przy was, żeby nie używać go, bo będzie coraz gorzej. Ja wszystko skleję i będzie święty spokój. Sejwujemy i wychodzimy z gry. Ja wam dziękuję za odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Liczę na większą oglądalność, liczę na więcej subów. Mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś zobaczymy. Usłyszymy. To narazka. Życzę wesołych i miło spędzonych świąt z rodziną.